Kolejna paczka, mega paczka za 35 tysięcy, mamy napastnika. Francja, La Liga, to będzie chyba Griezmann, tak mi się wydaje. Tak jest, Antoine Griezmann, ciekawe, czy będzie coś warty. Tak 10-20 tysięcy chyba coś tam powinien być. 15, okej, spoko, może być. No i kolejna paczka, 2 razy 75 plus. No i zobaczymy, co tutaj dobrego będzie, raczej nic chyba. Jest walkout! Jakieś długie włosy, napastnik, Norwegia, to będzie Hegerberg chyba, Premier League. Manchester City? To jest Haaland. To jest Haaland, tak jest! Let's go! Najlepszy traf EAFC 26, tak jest! No wreszcie ja coś dobrego trafiłem w tej grze. Erling Haaland i Antoine Griezmann, paczka po paczce. Na początku Griezmann, warty, no dobra rozgrzewka, tak? 15-16 tysięcy, prawie 20. Spoko karta na SPO, sobie go przetestuję, tylko w tym składzie mi nie pasuje za bardzo na SPO na razie. No i Erling Haaland, Erling Haaland, słuchajcie, najdroższa moja karta trafiona w tym roku, warty prawie 200 tysięcy monet i ma złote driveny, naprawdę jestem mega ciekawy, jak tą kartą się będzie grało. Idziemy przetestować. W SBC wyszedł bardzo ciekawy zawodnik, a jest nim Leon Goretzka, 6 składów na przepalenie, bardzo fajne statystyki, zobaczymy playstyle, jak się prezentują, bateryjka, siła, mocne strzały i precyzyjna główka, no ale statystyki są wyborowe, do tego zagra i na SPD, i na SPO, i na SP, także tutaj bardzo fajnie, elastycznie, 3 na 4, prawie 1,90 m. No powiem tak, będę tą kartę prawdopodobnie robić przed pierwszym FUT Champions, ale też Zubimendi, 5 składów i już chyba zupgrade'owana ta karta, czy mi się wydaje? Miał chyba 85. Też fajnie wygląda, bardzo fajnie, bardzo ciekawie. I paczuszka 83 plus, zobaczymy, czy będzie jakiś walkout, nie ma walkoutu, napastnik, Belgia, co to będzie? Seria Romelu Lukaku 84. Teścik Erlinga Haalanda na najwyższym poziomie, mecz o piątą dywizję mamy. Skład oponenta, Jaszyn, Udogie, Mancini tutaj mamy, co jeszcze? Naz, Dolan, dużo karty z zadań i jest Federico Chiesa i Moise Kean. Tego przodu to ja akurat się boję, bo sam gram Moise Keanem i wiem, co ten chłopak potrafi. Ole piłka na Haalanda, co on tu robi? Ale muszę zawrócić chyba. Troszkę zepsułem, chociaż może nie do końca. Aj. Brawo, jaki odbiór. Ten troszkę ciężkawy ten Haaland, ale no on... Aj, Jaszyn, brawo. Czy brawo? No nie brawo. Nie, ale mnie zrobił. Kop. Brawo. Erling Haaland. Erling... O Jezu, Erling Haaland. No nie, no kurde, taka akcja, taka brama, jeszcze Gittens. Ciężko, ciężko, z takiego kąta nie wpadają te fineski delikatne nigdy. No nie mam do kogo zagrać piłki. Tak jest! Foden, ale asysta. I Gittens brameczka. Nie gadaj. Klasyka gatunku. Strzelasz na 1-0. Gościu, nieważne jak bardzo byłby arcychu, no to musi strzelić bramkę na 1-1. Po prostu. Federico Chiesa. Gramy dalej. No daj mu górną. Foden nie jest za szybki na tym skrzydle, ale może dobiegnie. Czy nie dobiegnie? Dobiegnie, dobiegnie. Gittens druga bramka. Na razie to jest Gittens bardziej aktywny od Haalanda, ale może się to zmieni? Kurde, no tak to nie wpada, no.
Brawo, ale tak Livramento. No niestety. No niestety, spalony na szczęście. Nie było spalonego. Do Haalanda jeszcze raz. Tak jest. No co jest grane? Ja pierdzielę, jeszcze strzeliłem tym drivenem normalnie, on ma złoty driven, jak to nie wpada, to jest nieprawdopodobne. Ej, no to jest dziwne, on ma 91 strzałów. Ja teraz to się wkurzyłem. Jadę z tym chłopakiem, Phil Foden. Jaki on jest wolny ten Phil Foden na tym skrzydle, Phil Foden, no ja nie wiem, jak mam nim biec w ogóle, bo on stoi. Ale jest zwrotny, jest zwinny. I sobie tutaj tańczy z rywalem, i jeden, i drugi, i drugi. Ale wjechał, i Erling Haaland zablokowany. No i w drugą stronę Federico Chiesa, a on akurat jest zabójczy szybki. I Moise Kean. I Moise Kean zagrywa do Chiesy, a ten na pustaczka chyba broni Falcone, słupek, co tu się w tym spotkaniu dzieje? Nie, nie będzie gol. Ja pierdzielę, Moise Kean nigdy się nie myli w takich sytuacjach. Falcone, co za interwencja! I mamy rzut rożny oponenta, 43 minuta spotkania, czy na krótko, czy na długo. Kolega wjeżdża, nie pozwolimy mu wjechać, Falcone to będzie jego piłka. Koniec. Oj, oj. Goń go. Nie dogoni go. 1-2. Ojejku. Będzie 3-1. Ale jestem karany. Wchodzi Griezmann na boisko. Erling Haaland to musi być gol. Zdążysz. Mordo, mordo. No nie, no nie, niewiarygodne, no niewiarygodne. Może Griezmann, może on zrobi jakąś różnicę. Chuj zrobi różnicę. Griezmann. Nie. Jeszcze jedna szansa. Nie. Jeszcze trzecia szansa. Czwarta szansa jeszcze. Ty gościu mi oddaje 4 razy piłkę i ja z nim przegram 3-1. Griezmann. No Ty gościu mi oddaje piłkę cały czas, on już nie wierzy, on chce, żebym strzelił bramkę chyba. Foden! Nie, dobra, to nie mogło wpaść akurat. Ale jaja. Ty przeszło. Haaland. Jest! Erling Haaland! No wreszcie 75 minut potrzebował Norweg na strzelenie bramki. Mamy kontakt i jeszcze 15 minut na odrobienie tego rezultatu, jakże niesprawiedliwego. Daj mu w tempo. Nie było chyba rozpalonego. Gittens. Biegnij, zabieraj się. Ja wiem, że to jest tylko Gittens, ale lepiej się musisz zabrać, mordo. Dobry pas. Erling Haaland. Erling Haaland i mamy już dublet. I jest 3-3 i jeszcze 10 minut na wygranie tego meczu. I awans do czwartej ligi. Piątej znaczy. Chciałbym czwartej. Haaland, ale to byłoby piękne, jakby Haaland tutaj hat-tricka skompletował i dałby nam awans. Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland. Nie, zabrał mu w ostatnim momencie mu zabrał. O nie, ja przegram ten mecz. Przegrałem ten mecz. 4 strzały i 4 bramki Federico Chiesa. Co to jest za gość? Nie, gościu powtórkę będzie oczywiście oglądał. Tak, piękny strzał Federico Chiesy. O, jeszcze jedna perspektywa. Jeszcze na kick-offa jedziemy. Oj, gówno pojechałem. Koniec, niestety. A już było tak pięknie. Tam jeszcze była ta jedna sytuacja na 4-3 dla mnie z Erlingiem Haalandem. Jakby on tam strzelił bramkę, byłby hat-trick, awans do piątej ligi. Co to byłaby za historia? Słuchajcie, 5,5 expected goals z mojej strony. Ze strony rywala 2,4.
4. Nie będę komentował tego, a pana Erlinga oceniam no mniej więcej 5 na 10, no bo dwie sytuacje zmarnował, dwie wykorzystał, trochę ciężkawy jest, a na SP muszę tutaj koniecznie zaimplementować sobie Griezmanna, bo bardzo fajnie mi się nie grało. Proszę nie pytać, dlaczego tutaj gra Lavia, czyli Livramento, spokojnie ten skład jeszcze jest z budowy przed pierwszym FUT Champions. Na pewno do weekendu tutaj uda się zmontować troszkę lepsze towarzystwo dla Erlinga, żeby miał tych sytuacji troszkę dogodnych więcej.